Włoska Akademia Kulinarna i Tefal. Co robimy z jabłka i jajka? No zobaczymy razem. Kroimy na małe kosteczki dwie jabłka. Rozpuszczamy masło do patelni, dajemy jajka, zest i sok, jedna cytryna, cukier, cynamon. Mieszu, mieszu i czekamy, że wszystko się karamelizuje. Kiedy jest wszystko karamelizowane, zdejmujemy i włożymy do miseczka. Teraz rozdzielimy 4 jajka, żółtka do czerwona miseczka i białka oddzielne. Mieszu, mieszu, dajemy mleko, potem mąka. Jest mieszu, mieszu, bierzemy białka dostywne, cukier i połączymy nasze dwie masy. Trochę delikatnie mieszu, mieszu i teraz wszystko leci do nasza nieprzewierająca patelnia powłoka. Zamykamy, gotujemy 5 minut. Potem dajemy jabłka i pomóc rozpinana ręka. Teraz wszystko idzie do piekarnika. Około 20 minut. I mamy super, fantastyczne, puszyste ciasto z jabłkami. Patelnia, jak widzicie, jest czysta. Trzeba tylko trochę cukier i spróbować, dlatego smakuje jak zawsze buonissimo.